Karpiowy Podcast.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Karpiowego Podcastu. Dawno mnie tutaj nie było. Mówi do Was Hubert Spandowski, czyli Mando z serwisu StephenKing.pl, podcastu Radio SK oraz konglomeratu podcastowego. No i dawno też nie mówiłem o tym, o czym będę dzisiaj do Was mówił, czyli o kolejnej części książkowego cyklu Lee Childa, serii Jack Reacher ponad prawem, o tomie numer 12 lub też 18 pod tytułem Nic do stracenia. Ja sobie zimą zeszłego i tego roku, na przełomie tych lat, w grudzień, styczeń mniej więcej, robiłem bardzo mocne maratony z Reacherem. Te podcasty oczywiście były wam dawkowane, ale ja wtedy czytałem jedną książkę za drugą, ponieważ sobie gdzieś tam postanowiłem, że w ciągu roku zaliczę tę całą serię. I z tego, co widzę, ostatni podcast opublikowałem w połowie lutego, ale ostatnią książkę, 17 tom, czytałem na początku stycznia. Miałem bardzo długą przerwę od Reachera, prawie półroczną przerwę. No i przyznam, że miałem ogromną ochotę na powrót do tej serii. Ta przerwa naprawdę mi bardzo dobrze zrobiła i teraz, kurczę, tak patrzę na ten topniejący stosik książek, zostały mi 3 tomy tylko i aż trochę żałuję, że tak zasuwałem z tymi książkami, bo coś czuję, że te 3 kolejne powinienem sobie dawkować, a nie chce mi się ich dawkować. Mam ochotę je przeczytać dość szybko. Ale zanim przejdę do samej książki, to chciałbym dwa słowa jeszcze o numeracji, przypomnieć o tym. Może nie każdy słuchał wszystkich podcastów albo nie pamiętacie o tym, ale tom, który dzisiaj omawiam, to jest oryginalnie tom 12. Jednakże w Polsce te wydania, które idą do księgarni, nie mają numeracji, natomiast jedyna numerowana seria to jest kolekcja książkowa, która była dostępna w kioskach ruchów i która była tak naprawdę powodem, dla którego zabrałem się za te książki. I ja się zastanawiałem wtedy, czy czytać to według numeracji takiej, jaka jest w kolekcji, czy według numeracji oryginalnej, ale sytuacja wybrała za mnie, ponieważ Albatros postanowił zamienić te dwa tomy dlatego, że gdy wychodził 18 tom kolekcji, to do kin trafiał film na podstawie 18 tomu kolekcji, no i automatycznie oni również wypuszczali wtedy do księgarni ten 18 tom kolekcji z filmową okładką. Nie chcieli, aby te dwie książki się zdublowały, no bo Tom z filmową okładką był odrobinę droższy niż tom kolekcji. Nie chcieliby w tym samym czasie były dostępne dwa wydania tej samej książki, dlatego zamienili 12 i 18. I w momencie, gdy wchodził film, w momencie, gdy wchodziła ta wersja z filmową okładką, no to w kolekcji już dawno, dawno było po tym 18 tomie, natomiast jako 18 był dostępny właśnie 12. Od razu powiem, jeśli nie słuchaliście tego, że jest to absurdalna zamiana i absolutnie nie czytajcie w takiej kolejności, ponieważ jedyne tomy, które tutaj tworzą całość, to jest właśnie tom 14, tom 15, 17 i 18. No i przesuwając 18 na 12, to dostajecie trochę niezrozumiały 12 tom, a potem w tomie 14 nagle zaczynacie pewną historię, która będzie się ciągnąć przez kolejne tomy, a której znacie już finał, <laughs> no bo ten finał był właśnie w tomie Nigdy nie wracaj. Dlatego jest to bezsensowny zabieg. Ja trochę żałuję, że w taki sposób czytałem, ale tak jak powiedziałem, wybrała za mnie sytuacja, bo nie wyrobiłem się przed drugim kinowym filmem i siłą rzeczy po prostu chciałem mieć przeczytaną książkę, dlatego postanowiłem zrobić to w takiej kolejności, w jakiej zaserwowano nam kolekcję. No, przyznam też, że miałem trochę oczekiwania, no bo po pierwsze głód na Reachera, po drugie cofamy się o te kilka lat. To jest książka z 2008 roku. Cofamy się o te kilka lat. Zastanawiało mnie, czy zauważę to, czy będzie widać jakiś przeskok, czy będzie widać to, że gdzieś tam w połowie serii to było pisane jednak trochę inaczej. No, może gdybym to czytał w ciągu, na bieżąco, to bym coś takiego zauważył. W tej chwili nie zauważyłem, natomiast trzeba zaznaczyć, że opinie o tej książce w internecie są raczej takie umiarkowanie dobre. Raczej narzeka się na to, że książka jest dość mocno przegadana, chociaż ludzie marudzą tutaj na opisy, a to jest raczej standard. To jest bardzo Reacherowe, że gdy on pije kawę na przykład, no to opisuje nam na pół strony wady i zalety danej filiżanki. Ale też to jest standard w jakichś takich bardziej emocjonujących scenach, że między takim teoretycznym impulsem a zapłonem w życiu mija kilka sekund, a w książce Lee Childa kilka akapitów albo nawet kilka stron. On tak po prostu zawsze pisał i ja nie wyczuwam tu jakiegoś tak bardzo podniesionego stężenia opisów w tej książce, by było to jej wadą, jakąś wielką wadą. Chociaż przyznam, że jest to książka trochę rozciągnięta, ponieważ temat, jaki porusza, historia, jaka się w niej znalazła, to jest według mnie historia na nieco krótszą książkę.
Teraz trochę przeczę sobie, no bo mówię, że nie ma tutaj opisów, a za chwilę mówię, że jednak trochę Child rozciągnął to wszystko, no ale ta książka jest dość długa. Historia w niej zawarta naprawdę, według mnie jest historią na takie dłuższe opowiadanie. No bez problemu można by ją zamknąć nawet w 100 iluś stronach, a gdyby wyciąć te 100 stron i zostawić, nie wiem, 360 z tej powieści, to by tylko zyskało, ponieważ ta pierwsza połowa jest jednak trochę nudna i tak na dobrą sprawę nie wiadomo, do czego ona zmierza. Ja tutaj sobie upatrzyłem taki cytat, który cholernie mnie rozbawił. On się znalazł na 217 stronie i to jest taka sytuacja, że Reacher jest oprowadzany po zakładzie, który zajmuje się przetwarzaniem złomu i tutaj ten właściciel oprowadza go i mu wszystko opowiada. Wszystko po kolei, wszystko co widzi, to mu o tym mówi i mamy takie zdanie. Już po 60 sekundach Reacher umierał z nudów. Wyłączył w swoim mózgu funkcję słuchania tego człowieka i sam zaczął się wszystkiemu przyglądać. No i wydaje mi się, że gdyby przez tą pierwszą połowę książki przeskakiwać po tym tekście i czytać go bardzo wybiórczo, to właśnie gdyby <laughs> zastosować metodę Reachera, metodę słuchania o tym zakładzie przetwarzania złomu, to w zasadzie nic byśmy pewnie nie stracili. Dokończenie tego cytatu brzmi, jeszcze raz to przeczytam. Wyłączył w swoim mózgu funkcję słuchania i sam zaczął się wszystkiemu przypatrywać. Wiele jednak nie zobaczył. No i tutaj ten cytat już się rozmija z rzeczywistością, bo ta książka wcale nie jest taka zła. Ta książka jest całkiem niezła tak naprawdę. I o czym ona nam opowiada? Początek jest trochę zbliżony do pierwszego tomu, do poziomu śmierci. Reacher postanowił sobie, że przemierzy Stany po przekątnej i przechodzi przez miasteczko Nadzieja, trafiając do miasteczka Rozpacz. Nazwy oczywiście są adekwatne do tego, co się dzieje w tych miasteczkach. Widać, że Nadzieja kwitnie, a Rozpacz no, jakoś tam funkcjonuje, ale jest wyraźna linia między tymi miastami. Na drodze łączącej te miasta wyraźnie widać, w którym momencie wychodzimy z Nadziei, a wchodzimy do Rozpaczy, co jest wielokrotnie podkreślane. No i już na starcie, już na samym początku, gdy Reacher wchodzi do tego miasteczka, to spotyka się z wielką niechęcią mieszkańców. Nikt nie chce go obsłużyć, nikt nie chce podać mu kawy. Ludzie zwracają się do niego w niemiły sposób albo po prostu nawet całkowicie go ignorują. Natomiast bardzo szybko pojawia się czterech osiłków. Okazuje się, że są to zastępcy szeryfa, którzy ostatecznie aresztują go. Reacher zostaje wyrzucony z miasta za włóczęgostwo. I tak naprawdę wszystko, co się dalej dzieje w tej książce, jest spowodowane uporem Reachera i i tym, że ma takie widzimisię, no bo on nawet w pewnym momencie mówi, że jeśli wywiozą go, tam nie pamiętam w którą stronę, dajmy na to w prawo, poza miasto, to on sobie pójdzie dalej, ale jeśli wywiozą go w lewo i wrzucą go znów do nadziei, to on sobie nie odpuści, bo nie lubi się cofać w życiu. Postanowił, że będzie szedł w tym kierunku, no to będzie szedł w tym kierunku i jak go wywiozą z powrotem w miejsce, w którym był, to on tutaj wróci i znów będzie próbował przejść przez rozpacz. Dodatkowo kilka rzeczy nie pasuje mu, kilka rzeczy budzi jego ciekawość, dlaczego mieszkańcy rozpaczy tak bardzo chcą się go pozbyć, pomimo tego, że nie wiedząc jeszcze, że ma do czynienia z zastępcami szeryfa, no znokautował jednego dość poważnie, za co powinien zostać aresztowany, no i powinna spotkać go nieco poważniejsza kara. No i tak wracając do tej rozpaczy i przeszukując różne miejsca, trafia na kolejne rzeczy, które mu przestają pasować. Wszystko zdaje się obracać wokół tego wspomnianego przeze mnie zakładu przetwarzania złomu. Widać, że społeczność rozpaczy łączy jakaś tajemnica. Część ludzi jest wyrzucana z miasta, część ludzi znika w mieście, ale tak naprawdę, tak jak powiedziałem, przez pierwszą połowę, czy nawet 2/3 książki bardzo ciężko jest tutaj jakoś to wszystko połączyć, domyślić się w ogóle, do czego to zmierza, w jakim kierunku my idziemy. I choć całe rozwiązanie tej sprawy jest według mnie satysfakcjonujące, to raczej nie dało się tego wszystkiego przewidzieć. Szczególnie, że tutaj bardzo kluczowe fakty poznajemy tak naprawdę dopiero w momencie rozwiązania tej sprawy. W chwili, gdy wykładają nam to, rzucają nam już tym w twarz. Poza tym jest tutaj kilka równoległych spraw tak naprawdę, które nie są ze sobą powiązane. No i to wprowadza chaos. A przypominam jeszcze raz, że w tej książce przez pierwszą połowę niewiele się dzieje. Jeśli mamy rzucane pojedyncze tropy, które nie tworzą jednej układanki, a kilka układanek i dostajemy po jednym klocku z każdej, no to ciężko tutaj coś przewidzieć. Czytamy i czytamy i po prostu w pewnym momencie wyłączamy się i czekamy, aż Child doprowadzi nas do końca. A przypominam jeszcze, że w tej książce działanie Jacka jest oparte na jego uporze tak naprawdę, na tym, że trochę obraził się, bo go wyrzucili i głównie na domysłach, bo on ma przeczucie, więc on się za nie weźmie. To raczej nie są jakieś silne fakty czy dowody. Tak naprawdę do samego końca tej książki. Co jest minusem? Minusem jest Znów uproszczenie Childa na zasadzie takiej, że postawił na drodze Reachera policjantkę, która będzie mu pomagać. Policjantkę, która natychmiastowo i bezinteresownie oferuje mu swoje oddanie tak naprawdę i pomoc bez żadnego zadawania pytań. Tutaj można porównać do, to chyba była prawniczka w książce Echo w płomieniach, która też zupełnie bez jakichkolwiek pytań robiła wszystko, o co ją Reacher poprosił. Pożyczała mu samochód. Dodatkowo w tym samochodzie okazało się, że jest jej broń w schowku. Reacher wykorzystywał ten samochód do przestępstwa, wykorzystywał tę broń do przestępstwa. Tutaj mamy sytuację analogiczną. No, może policjantka nie daje mu broni, ale daje mu po pierwsze nieograniczony dostęp do samochodów, których Jack używa no, do ciężkich przestępstw. Potem wraca do Nadziei, opowiada jej o tym, a ona nic sobie z tego nie robi. Słucha, co on tam dzisiaj odwalił, po czym nadal użycza mu samochodu, kiedy tylko tego sobie zażyczy. On jedzie, nokautuje wszystkich policjantów, na przykład w rozpaczy, wrzuca ich wszystkich do szpitala, rozwala wszystkie radiowozy i tak dalej, i tak dalej. Wraca, opowiada jej o tym, ona nic sobie z tego nie robi. Ostatecznie sama wielokrotnie z nim włamuje się do różnych miejsc, no co jest tak nienaturalną rzeczą, ale niestety często spotykaną w tych książkach. Reacher spotyka kobietę, kobieta ma władzę i kobieta staje się jego wytrychem do wielu rzeczy. Kobieta staje się takim uproszczeniem, taką pomocą dla Reachera, bez zastanowienia, czy to ma jakikolwiek związek z logiką, jakikolwiek związek z rzeczywistością. Plusem tej książki jest natomiast poruszenie sprawy wojska, ponieważ cała ta sprawa ostatecznie gdzieś tam obija się o wojnę w Iraku. Tak naprawdę obie sprawy, te dwie równoległe sprawy, które są tutaj prowadzone, dwie główne sprawy, obijają się o wojnę w Iraku i to zaczyna wypływać w wielu momentach w tej książce. I to są fajne rozmowy. Tutaj poruszane są tematy wojska, czym jest wojsko dla Reachera, czym było, a czym się stało. Poruszany jest temat weteranów, ale zarówno tych, którzy zakończyli swoją działalność i nadal żyją i cieszą się zdrowiem, jak i różnych ofiar zamachów brudnymi bombami, ale też duży nacisk jest położony na rolę polityki w działaniach wojennych, na celowość tego, na rolę przysięgi, jaką składają żołnierze i wierności, ale nie na zasadzie takiego ślepego oddania, a właśnie na zasadzie kwestionowania tego, usprawiedliwiania złamania tej przysięgi, usprawiedliwiania dezercji i tak dalej, i tak dalej. To są fajne rozmowy toczone z różnych punktów widzenia przez osoby z różnym bagażem doświadczeń. Do tego plusem jest religia, która gdzieś tam się przewija, ponieważ nasz tutaj główny przeciwnik jest również pastorem takiego dość radykalnego kościoła, no i wszyscy tam w rozpaczy muszą być członkami tego kościoła, ponieważ ten tam boss, główny szef, władca, pan i władca tak naprawdę rządzi tym miastem. On zapewnia pracę w większości mieszkańców, więc mieszkańcy muszą robić to, co on im każe. No i właśnie dochodzi ten fanatyzm religijny, który też jest fajnym, mocnym punktem tej książki. To, jak ostatecznie książka zostaje zakończona, może i bez jakichś większych fajerwerków, ale właśnie na zasadzie podejmowania różnych decyzji, trochę sprzecznych może ze swoim własnym myśleniem, to mi się podobało. Dodatkowo podoba mi się, jak rozwija się wizerunek tytułowego bohatera Jacka Reachera. To już było widać w poprzednim tomie, w 11. tomie Elita Zabójców, gdzie już wtedy duży nacisk był położony na to, że on zaczyna po prostu dziczeć, no bardzo aspołecznie zachowywać się i wyglądać. Tutaj też jest na to położony dość mocny nacisk, że on wygląda po prostu jak włóczęga. No, w kolejnych tomach, które my już mamy za sobą, jeśli jechaliśmy według tej kolejności, jaką serwuje nam kolekcja, serwowała nam kolekcja, wiemy, że ten wizerunek Reachera będzie się pogłębiał. On będzie naprawdę zbliżał się już do takiego wyrzuconego poza margines włóczęgi. Tutaj jest gdzieś na środku tej drogi, w połowie. Co mi się jeszcze podobało, i to szczególnie właśnie w tej pierwszej połowie, na którą wielu narzeka, że jest rozciągnięta, przeciągnięta, mnóstwo opisów, podobały mi się opisy picia kawy. Ja już o tym mówiłem chyba raz w jednym podcaście, że strasznie mi się to podoba w tych książkach. Ja sam nie wyobrażam sobie życia bez kawy. Dzisiaj jeszcze na przykład nie wypiłem, jest 9:00 rano, ale już mam tutaj przygotowaną, ale tak naprawdę dopiero wstałem i będzie to pierwsza z wielu, wielu kaw, jakie dzisiaj wypiję. No i Reacher bez kawy nie istnieje. Reacher zawsze pije kawę, ale w tej książce to zostało doprowadzone do szczytowej formy. On tutaj pije kawę chyba w 5 różnych miejscach. Pije kawę o każdej porze dnia i nocy. Jeśli już znajduje się w jakimś barze, to wiecie, wypija cały dzbanek, 4 dolewki, nieważne czy jest 4 rano, czy 10 wieczorem. No i właśnie za każdym razem, jak jest w jakimś barze, to nam serwuje Child opisy bardzo długie smaku kawy, tego jak ona jest zrobiona, tego w jakim kubku czy filiżance jest podana i grubość tego kubka, jak pochłania ciepło, czy jest dobrym kubkiem, czy złym i tak dalej, i tak dalej. Tego jest bardzo dużo i to jest właśnie jeden z elementów tych wspomnianych opisów, na które marudzi wielu czytelników, które według mnie nie odstają jakoś szalenie mocno od pozostałych książek Childa, ale fakt, no sam na to zwracam uwagę, że jest tego więcej, ale w tym przypadku to mi się bardzo podobało i naprawdę Czytając tę książkę ciągle miałem ochotę na kawę. No, nawet zacząłem przeszukiwać sklepy, oglądać jakieś poradniki, w jaki sposób parzyć dobrze kawę, żeby wejść powiedzmy na trochę inny poziom picia kawy, a nie takiego, wiecie, chlania tego wiadrami, bo w moim przypadku tak to właśnie wygląda. Na sam koniec książki mamy dwustronnicowy wywiad z Jackiem Reacherem i ja szczerze powiem, że nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia, czym jest ten fragment. Tutaj mamy różne pytania zadawane Jackowi, Jack nam na nie odpowiada. Na zasadzie, wiecie, jaka jest twoja ulubiona broń, jaki jest twój ideał kobiety, czy nosisz bokserki, czy slipki i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy to są pytania od czytelników, czy to są pytania, które sobie napisał Child. Szczególnie, że to jest zrobione na takiej zasadzie, że te pytania są kierowane do Jacka Reachera, Jack Reacher na nie odpowiada, ale wyraźnie jest zaznaczone, że Jack Reacher jest bohaterem książki, bo jedno z pytań brzmi: kim jest muzyk, przez którego wysiadłeś z autobusu w Margrave w książce Poziom Śmierci? No, czyli tutaj to pytanie wyraźnie sugeruje, że ten wywiad jest jednocześnie fikcją literacką, ale taką, która zakłada, że rozmawiamy z bohaterem literackim, a nie z bohaterem prawdziwym. Okej, podsumowując, bo wyszedł mi zadziwiająco długi podcast, kurczę, no dawno nie gadałem o Jacku Reacherze. <laughs> Podsumowując, mnie się ta książka podobała. Ja sobie zdaję sprawę, że ona może w pewnych momentach męczyć. Ja sobie zdaję sprawę, że ona w pewnych momentach jest dość głupia. I zdaję sobie sprawę też, że czerpię garściami z wielu poprzednich książek, gdzieś tam umieszczając tam dość podobne elementy. Ale ostatecznie czytało mi się ją bardzo dobrze. Nie wiem, na ile tutaj wpływ miała moja dłuższa rozłąka z tym cyklem. Możliwe, że gdybym sięgnął po nią od razu, to wynudziłbym się nieco bardziej. Tak czy siak, mnie się tę książkę czytało całkiem nieźle. Nie są to szczyty dokonań Lee Childa, ale nie jest to też szary koniec. Pozostały mi jeszcze 3 książki z tego cyklu, które mam nadzieję omówię dla Was niebawem. Natomiast na dzisiaj ja się z Wami już żegnam. Trzymajcie się chłodno. Na marginesie ta książka też, jej akcja rozgrywała się w ciepłym klimacie i dość dużo w pustynnym klimacie, także wstrzeliłem się znów w temperaturę, jaka panuje na zewnątrz. Trzymajcie się chłodno. Do usłyszenia w przyszłości. Cześć!